Odezwijcie się.
Dick, słyszę cię.
Mike, dobra, słuchaj. Boozer i ja mieliśmy spotkanie z wieczystymi. Oni...
Z wieczystymi? Cholera, jesteście za żelaznym stokiem? Przecież mówiłem!
Słuchaj! Nie, Mike, byli tutaj. W Rogue Camp.
Rogue Camp? Wieczyści? W Rogue Camp? Jesteś pewien?
Czy jestem pewien? Jezu, Mike, pewnie, że jestem. Trochę trudno się pomylić, wiesz, te blizny i psychojazdy, zabijanie wszystkiego, co się rusza.
Dobra, tylko spokojnie. Jesteśmy umówieni na negocjacje z Carlosem. Jutro Skizo ma się udać na żelazny stok. Dowie się, co tu się odpierdala.
Wysyłasz Skiza na negocjacje z Carlosem. Jezu, Mike.
Nie mów mi, jak mam kierować obozem, Dick. Jak mówiłem, mój rozejm nie zostanie zerwany. Lost Lake, bez odbioru.
Kurwa, jak sobie chcesz, jak sobie chcesz. Skizo ma rację, przez ciebie wszyscy zginą.
Deacon St. John, tu Lost Lake, zgłoś się.
Tak, Mike, tu Dick.
Słyszałem, że wytropiłeś Harpa. Miałem nadzieję, że trafi pod sąd.
A, wybacz, Mike, on, no powiedzmy, że grupa rojaków miała co do niego inne plany.
Szlag, Ricky nic nie mówiła. Harp nie był człowiekiem, do którego można było odwrócić się plecami, ale nie zasłużył na coś takiego.
No, może i nie, ale podejrzewam, że Dan Lane też nie zasłużył, żeby mu strzelać w plecy.
Ech, słuszna uwaga. Na razie, Dick. Mike bez odbioru.
Dick, gdzie jesteś, brachu?
Hej, Boozer, uderzam w stronę Marion Forks.
Marion Forks? A po cholerę?
Bo tak chcę. Kurwa, tak jak mówiłeś. Już za długo ją pakuję. Chyba nadszedł czas się pożegnać.
Jedziesz do kościoła.
A, nie wiem, no może.
Jezu, Dick.
To już ostatni raz, Boozer. Przysięgam, bez odbioru.
Ada Tucker do St. Johna, zgłoś się. Dick, jesteś tam może?
Cześć, Tucker. Masz dla mnie robotę? Dobra, to wpadnę do was, bez odbioru.
Dick, tu Cope. Jesteś tam?
Copeland. Tak, jestem. Ha, zgaduję, że masz dla mnie kolejną robotę. No dobra, wpadnę do was. Bez odbioru. Paliwo. Właśnie tak.
Tu Radio Wolny Oregon. Prawda was wyzwoli.
Zrobione.
Czego chce Niro?
Wiesz, Hope, nie dzisiaj. Nie jestem w nastroju na bzdurne teorie spiskowe. Kurwa. Przyda się. Coś się dzieje. Nie w kościele Sary. No. Okej. Może gdyby się tam nie chował jak jakaś pizda, twoi koledzy by wciąż żyli. Amunicja się przyda.
A to co?
Wy przygotowaliście tekst przysięgi? No to tradycyjnie to pan młody zaczyna.
Ja...
To ja zacznę. Deacon. Tak mi przykro, że nikt nie przyszedł. Naprawdę wkurzyliśmy wszystkich. I to dosłownie.
To znaczy, nie wszystkich.
Ale chcę, żebyś wiedział, że jesteś dla mnie ważny. Że dla ciebie oddam wszystko. Wszystko. Ten pierścień to symbol mojej miłości. Jest bezcenny. Nie ma początku ani końca. Kocham cię.
Szlak. Jest ich więcej.
Jasna cholera! Idą tutaj!
Słyszycie? O! Wypadł z mojego kościoła! Kurwa! No dawaj, dawaj, dawaj!
Jazda, osłaniam!
Możesz sobie uciekać, teraz cię...
Wycofać się!
Wycofuję się!
W końcu, jest. Ten pierścień to moja przysięga, że zawsze będę cię kochał i że nigdy cię nie opuszczę.
To możecie się pocałować.
A, jedną chwilkę. Masz, możesz to sobie wziąć. Ale tylko jeśli obiecasz ujeżdżać mnie tyle, co ten swój motor.
No więc ogłaszam was mężem i no żoną. Okej, to ja już pójdę.
<clears throat> No gdzie? Bez obaw. To się zdarza po raz ostatni. Buzman, jesteś?
Tak, Dick, co tam?
Kojarzysz może kościółek, w którym pobraliśmy się z Sarą? No, potrafiłem na kilku dupków, którzy robili tam burdel.
Szkoda, że mnie tam nie było. Pomógłbym ci ich powybijać. Niszczyć kościół Sary,
W każdym razie to tyle z mojej strony. Bez odbioru. Chyba wrócę później. Wypalę te gniazda. Adi, jesteś tam? Szpital w Lost Lake. Słyszycie mnie?
Deacon, to ja.
Adi, świetnie, świetnie. Słuchaj, a nie ruszasz się teraz nigdzie? No bo musimy się spotkać.
Wszystko gra? Co się stało?
Nie, nic takiego. Powiem ci, jak się spotkamy. Deacon, bez odbioru.
Dick? Hej, wpadnij do nas w wolnej chwili, musimy pogadać, to ważne.
Cześć, Ricky. No dobra, zajrzę do was, bez odbioru. Nieźle, w głowę.
Mięsko. No i proszę. Kolejne trofea. Łupieżcy, złaź mi z drogi!
Ktoś chce wejść. Hej, Dick.